Cześć, witajcie.
Tutaj Ola, <laughs> czyli twórcy świata alchemicznego.
Jakub. <laughs>
I dzisiaj chcemy Wam złożyć życzenia. Życzenia świąteczne.
Życzenia świąteczne.
<laughs> Święto mamy teraz nie jedno. 21 grudnia w przesilenie zimowe miała miejsce premiera Siostry. Miała też miejsce koniunkcja Jowisza i Saturna.
I to było chyba faktycznie to święto.
I to jest to święto, które chcieliśmy świętować. I czego życzymy?
Narodzenia nowego w nas.
Tak, żeby też to, co potrzebujemy, zostawić już za sobą gdzieś w przeszłości, to, co już nam jest niepotrzebne, to, co nam już nie służy, żeby zostało gdzieś daleko za nami i żebyśmy otworzyli nasze dusze, nasze serca, też nasze umysły, nasze głowy na nową wizję świata.
Tak. I na nową wizję nas samych w tym świecie.
Tak, właśnie, na nową wizję świata, na nową wizję nas w tym świecie.
Chcemy wchodzić właśnie w to nowe, z nowymi już ideami, projektami. Mamy już w zanadrzu taki pomysł na kolejny film i chcemy go rozwijać od nowego roku, także jesteśmy zwarci i gotowi, żeby rozwijać dalej świat alchemiczny i móc dalej tworzyć dla Was nasze filmy. Do zobaczenia w nowym roku.
Do zobaczenia w nowym roku i dziękujemy, że z nami jesteście.
Dzięki.